O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj drugiego marca. Znowuż piękna pogoda w tym sezonie. Jeszcze nie widzieliście zestawu małej Enki z opryskiwaczem. Lejemy dzisiaj R S M na jedno z pól, tak jak Wam mówiłem kontrolnie. Jedno pole będę miał na R S M-ie. Jest za dnia, rośliny suchutkie, także myślę, że będzie bez jakichś tam większych poparzeń. Rozkładamy się i lecimy. A dzisiaj w akcji e, także Tomko T M nagrywa odcinek, który myślę, że już niedługo będziecie mogli obejrzeć na jego kanale. Rozkładamy Amazonię.
Pogoda na jutro. Patrzymy również dużo słońca, również bez opadów. Tak powinno być i tego się będziemy trzymać. pięć minut po piętnastej. Tu R M F F M, to najlepsze.
Jak jest zimno, to Amazonka rozkłada się dość wolno.
I Jacek.
Dobra. Tak, Amazonka rozkłada się dość wolno, ale z jednej strony to dobrze, bo jest to zdrowsze na pewno dla tej belki, tak nic nie szarpie, nic nie buja. Robota zaczęła iść względem zeszłego roku. Kupiłem od Mateusza kuli dysze zero osiem białe do R S M-u wachlarzowe Lechlera. No i teraz to robota ubywa. trzysta litrów lejąc, mogłem jechać dziesięć na godzinę. Mateusz sprzedał, bo miał za cienkie przewody i po prostu nie, nie miał tyle wydatku cieczy bodajże, żeby obsłużyć te dysze. Nie chciał mu opryskiwacz uzyskać ciśnienia. Tutaj wszystko jest na szczęście ok. No i mówię, robota zaczęła iść pomimo tego, że nie jest aż tak wydajna ta pompa, bo tutaj bodajże trzysta osiemdziesiąt litrów, to i tak już zdecydowanie lepiej to idzie. Odblokowana kłódeczka, opuszczamy niżej. No i będziemy startować, tak? Pyk. On. Włączyliśmy sobie automacik. No i dobra, cofnę, włączamy wałek i lecimy. No i tak, lecimy. dwa i pół bara, czterysta litrów na hektar R S M-u, trzydziestki dwójki i powiem wam tak, nie ma to jak R S M, tak? Fajny rozsiewacz, szybko idzie, ale jednak to lanie R S M-u, tak? Tutaj możliwość dolania od granicy, nie trzeba przerzucać do sąsiada, bo w rozsiewaczu, jak wiecie, yy, no niestety trzeba przerzucić do sąsiada, żeby dorzucić od miedzy, żeby było dobrze. Yy, co tutaj jeszcze można powiedzieć, tak? Yy, trzy formy azotu, amonowa, amidowa i saletrzana, także tutaj połowa tego azotu to jest w formie amidowej, czyli mocznikowej, tak, formy z mocznika, e, czyli tak naprawdę ten azot będzie dostępny po przejściu procesów nitryfikacji e, za jakieś pewnie, no, dwa trzy tygodnie, wiadomo, trzeba czasu, e, temperatury.
E, i ciepła. Jak to tutaj dobrać? Dwie atmosfery, tak, dwie atmosfery wystarczą. Cały azot na raz. W zeszłym roku lejąc na bodajże brązowych dyszach czterysta litrów na hektar, musiałem jechać dwa na godzinę bodajże, a teraz no zobaczcie, jedziemy siedem i dwa na godzinę. To już jest maksimum wydajności pompy, czterysta dziesięć litrów na minutę pokazuje, także więcej nie przepompuję, ale to już ta robota ubywa, tak? trzydzieści sześć metrów, aż chce się jechać. Siarka została już podana, pięćdziesiąt siarki. Teraz tutaj cały azot na strzała. O, zobaczcie, dron lata, F P V, sportówka, ale będą kozackie ujęcia. E, tak, no i, no i właśnie też tutaj, tak jak mówiłem, zaletą R S M-u jest to, że mamy trochę azotu w tych szybkich formach, tak, które są potrzebne na wczoraj. No i mamy też azot, który zacznie działać na pewno jeszcze przed e, kwitnieniem tego rzepaku, czyli przed początkiem e, maja. E, U nas jest już sucho, tak? Już sucho. Dzisiaj tutaj w okolicy rolnicy ruszyli z bronowaniem. E, Akcja, akcja bronowanie, zaraz będzie akcja siewy. No i, no i tak to, tak to wygląda, tak? Równomierność pokrycia w R S M-ie na pewno jest nieporównywalnie lepsza do granuli, tak? No wiadomo, nowy rozsiewacz fajnie sieje, ale R S M to jest R S M. Jak będę miał możliwość, to, to będę ten R S M stosował w kolejnych latach. Nie wiadomo, tak, co nam przyjdzie, jakie będą relacje cenowe, korelacje tego wszystkiego, jak to się nam będzie tutaj opłacało i tak dalej, bo patrząc na to, co się dzieje na świecie, to jest niewesoło. Nie wiem, no nie chcę tutaj nikogo straszyć, ale, ale wydaje mi się, że może być problem z azotami na kolejny sezon, jeśli się to nie zmieni. Na rynku zbóż szaleństwo, tak, przedwczoraj sprzedane trochę pszenicy tysiąc pięćset, dzisiaj tysiąc sześćset czterdzieści, dostałem przed chwilą wiadomość tysiąc siedemset, tak, i nie wiadomo co to robi, czy sprzedawać, czy, czy co. Nic dobrego to na pewno nie wróży, tak, nic dobrego z tego nie będzie. Za rzepak cztery tysiące, także nie wiem, no moim zdaniem warto o te rzepaki, o te rośliny zadbać, tak, to nawożenie zrobić takie jak w poprzednich latach, no żeby sobie po prostu tego plonu nie zabrać, tak, żeby było nas stać w kolejnym roku na zakup tych e, nawozów, tak, no nie wiadomo, to wszystko to jest jedna wielka, e, niezmierna e, loteria. No i w sumie ostatnia działka e, i nawożenie mamy zamknięte na zboża. Widzieliście w poprzednim odcinku, e, poszło troszkę saletry, z R S M-em jeszcze czekamy. E, i tak to, tak to powoli, powoli idzie. Pyk, starczy. Wszystko na patencie.
Nie ma to jak R S M-ik. Ja tam jestem tego zdania. Nie ma to jak R S M. Mówię, to w tym roku no to taka właściwie przerwa, tak, w R S M-owaniu w poprzednich latach. W poprzednich latach, już od pięciu lat bodajże, to tylko R S M szedł, jeszcze R S M zaczynaliśmy. Dysze były kupione do Burego. Pierwsza dawka szła Burym, później był Evrard, później był Blanchard, no i teraz od dwóch sezonów idzie Amazonką. No i podstawa, tak, dobrać tą średnicę dyszy do tego, ile będziemy tej cieczy wylewali, tak, oczywiście jeśli lalibyśmy po sto litrów, to trzeba byłoby użyć tych brązowych albo, albo i nawet mniejszej średnicy, e, dysz. No i teraz będę wypatrywał na pewno tutaj okienka, żeby poprawić czym prędzej jednoliścienne. Może w przyszłym tygodniu się uda, e, poprawić właśnie, e, te jednoliścienne. No i czekać dalej, tak, na wzrost, jak to wystartuje, jak to ruszy. Ogólnie tutaj jest pole, gdzie rzepak jest powiedzmy najsłabszy, tak, bo troszkę mało azotu tutaj poszło na jesieni. No i to taka najsłabsza działka. Myślę, że i tak słaby nie jest, bo jest zielono, tak, jest zielono, jest czysto, chwastów nie ma, co najważniejsze, mówię tylko jednoliścienne. No i cały czas tam coś się dzieje, coś się działa. Oj, oj, oj. Dziwne czasy, tak, dziwne czasy, no wiadomo, człowiek robi swoje, stara się nie myśleć, ale jednak tak jakiś niepokój gdzieś tam e, cały czas jest. Tutaj akurat odmiana e, Atora. Już widać, ładnie wystartował, zieloniutki. Teraz by się przydało deszczu, tak, jakiś opad, żeby tutaj chociaż z dziesięć piętnaście literków przyszedł, to by było, to by było super. E, jak to tutaj wygląda? No, wygląda dobrze, mówię, pole, dwie ścieżki, kilometr długie, zobaczcie, czterysta litrów, no jakieś tutaj małe wahania są. Wszystko bez problemu się obsługuje. No i nie ma to jak R S M. I mówię, zobaczymy, jakie będzie porównanie, tak? Azot podany w R S M-ie i azot podany w saletrosanie i w bulanie, tak? Już zakończone nawożenie po całości. A myślę, że większość tej kropli spłynie z tych liści. Wiadomo, e, całkowicie tych poparzeń nie da się uniknąć. Najbardziej to spalone miałem rzepak w zeszłym sezonie, e, gdzie było mokro i konieczne były wjazdy na przymrozkach. Lałem R S M, e, właściwie na mrozie, tak z rana, gdzie rośliny były oszronione, to E, później w trakcie sezonu ludzie mnie pytali, e, czy Roundupem sobie spaliłem rzepak, tak? Całe pole było szare, nie było nic liścia. E, w tym roku, dzięki temu, że zima nie narobiła strat, możemy liczyć też, że tego azotu w liściach jest trochę skumulowane. Jeśli liście by odpadły, to musielibyśmy tego azotu podać trochę więcej. No ale myślę, że tutaj dawka będzie w zupełności wystarczająca. W tle widać tam w oddali naszą oborę. Niestety ostatnie wichury zabrały kawałek dachu. Pewnie temat już nie do sprzedania. Gdyby to było bliżej, już mówiłem wam wcześniej, to pewnie bym się podjął tematu, żeby coś tam może zahodować, ale, ale to jest za daleko od domu. Odwrócimy się w drugą stronę, coś tam jeszcze nagram. Teraz tutaj dojadę do poprzeczniaka, obrobię, no i działamy. No i tak lecimy sobie w drugą stronę. Taka góreczka piaskowa. O, tutaj jest ten rzepak, gdzie był siany przez mojego kolegę w Mandama. Tutaj jedno pole, gdzie nie było siane fokusem, ponieważ e, rżysko było za długie, się wszystko zapychało. Nauczka dla mnie na kolejne, na kolejne lata. Mogę tylko dodać tyle, że udało się nam zakupić talerzówkę. O tym będzie, myślę, że w kolejnym odcinku. Coś tam, coś tam się e, pojawi. Ładnie tutaj section control działa. Pole widzicie, tam i z powrotem sześć i pół hektara, e, nawet niecałe dwie szerokości opryskiwacza. Pięknie sobie to chlapie. Tankowanie szybkie. Mówię, nie ma to jak R S M i. No i sezon prac wystartował. Zaraz na dniach, mówię, będą zabiegi pierwsze, tak? Już tutaj można pomyśleć o jakichś pierwszych odżywianiach dolistnych tego liścia. Trochę jest, gdzieś tam trochę fosforu podać nawet dolistnie. Wiadomo, że zawsze to jest e, drogi temat, tak? E, te udostęp-, u, jakby uzupełnianie niedoborów przez liść jest to drożej jak posypowo, ale na start warto może coś tam e, zadbać, tak? Też tutaj widzę trochę dziki pobuchtowały, dziury. No na kilku polach e, problem z dzikami się pojawił. Myślę, że teraz nie będzie im smakowało, dopóki nie popada. No i odpukać na szczęście nie ma w tym roku dzikich gęsi. Jednego roku tutaj bodajże z siedem lat temu to całe pole doszczętnie e, zjadły nam. E, no hektar został na, na te sześć i pół, e, reszta była zjedzona doszczętnie, tak do zera, zgryziona razem z szyjką korzeniową i było trzeba przesiewać. Tam widzę, jaki zestaw sieje, tak siewniczek chodzi już. Tak, rolnicy wystartowali, no. Jest pogoda, to, to się działa. Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, na razie, cześć.